Lekki deszcz bębnił w zamglone okna lombardu w Chicago, gdy bliźniacy Aleksander i Filip Nowak drżącymi rękami otworzyli drzwi. Naszyjnik, który ze sobą nosili, był jedyną wartościową rzeczą, jaka pozostała po ich matce, Jadwidze, która znajdowała się teraz między życiem a śmiercią w szpitalu miejskim. Nie wiedzieli, czy to wystarczy, ale nie mieli innego wyboru. Opiekun, mężczyzna w średnim wieku o zimnej twarzy, spojrzał na nich podejrzliwie, ale zmartwione spojrzenia chłopców mówiły więcej niż tysiąc słów. Aleksander, zawsze bardziej impulsywny, ostrożnie położył naszyjnik na ladzie. To prawdziwe złoto. Należało do mojej babci. Proszę, potrzebujemy tego, nasza matka jest bardzo chora. Filip, bardziej powściągliwy, pozostał milczący, ale mocno trzymał brata za rękę. Pracownik obejrzał eksponat przez lupę, jego oczy były zmrużone i sceptyczne. Wzruszył ramionami i mruknął, że może zaoferować tylko sto osiemdziesiąt dolarów. Serca chłopców zapadły się, wiedzieli, że to za mało. Wyszli ze sklepu z takim samym bólem, z jakim weszli. Szli bez celu mokrymi ulicami, aż zatrzymali się przed błyszczącym budynkiem, na którym zobaczyli reklamę pracy tymczasowych dostawców. Może w ten sposób uda nam się zaoszczędzić pieniądze, zasugerował Filip. Jednak to naszyjnik, wciąż ukryty w kieszeni płaszcza, doprowadził do ich odwrócenia. Aleksander postanowił spróbować jeszcze jednej rzeczy. Przypomniał niedawną wiadomość, prezes i milioner Christian Zając, właściciel międzynarodowej firmy jubilerskiej, przebywał w Nowym Jorku na imprezie charytatywnej. Następnego dnia wsiedli do autobusu do Nowego Jorku z naszyjnikiem w dłoniach i nadzieją w sercach. Podróż była długa i cicha, a obaj chłopcy wymieniali znaczące, zmęczone spojrzenia. Kiedy przybyli, wkroczyli na imprezę w pożyczonych ubraniach i butach o dwa rozmiary za małych. Pozostali niezauważeni, dopóki nie stanęli twarzą w twarz z Krystianem, który obserwował ich z uniesioną brwią, gdy dostrzegł naszyjnik, który Aleksander trzymał drżącymi rękami. Robisz biżuterię, wiesz ile ta jest warta? Zapytał chłopiec, próbując powstrzymać łzy. Krystian przyjął naszyjnik z pewną pogardą, ale gdy tylko obrócił go, aby zobaczyć zapięcie, jego wyraz twarzy drastycznie się zmienił. Stał nieruchomo przez kilka sekund. Jego ręce zaczęły drżeć, a twarz, wcześniej dumna, wyraźnie zbladła. Otaczająca go sala zniknęła mu z pola widzenia. Świat się zatrzymał. Z wyrazem niedowierzania na twarzy wymamrotał. Skąd to wzięliście? Bliźniacy spojrzeli na siebie zdezorientowani. Należało do naszej babci, przeszło na własność naszej matki. Dlaczego? Na zapięciu naszyjnika znajdował się słaby symbol, rodzinny znak, którego Krystian nie widział od dziesięcioleci. Dobrze znał ten naszyjnik. Należał do kobiety, którą kiedyś kochał, a która w tajemniczy sposób zniknęła w Detroit w latach dziewięćdziesiątych była w ciąży. A teraz przed nim stali dwaj nastolatkowie, których oczy patrzyły na niego. Serce Krystiana biło mocno.
Jak ma na imię twoja matka? Zapytał szeptem. Jadwiga Nowak, odpowiedział Filip, nie rozumiejąc wagi tego, co przed chwilą powiedział. Krystian zatoczył się do tyłu, musiał oprzeć się o pobliski szklany stół. Poczuł, jak powietrze uchodzi mu z płuc. Przez wiele lat poszukiwał Jadwigi, młodej Polki, która zdobyła jego serce, gdy on sam był jeszcze nikim. Jednak jej bogata rodzina zabroniła jej romansu, a po jej zniknięciu mężczyzna uważał, że go porzuciła. Teraz stały przed nim dzieci, o których istnieniu być może nigdy nie wiedział. Ale dlaczego nigdy go nie szukała? I dlaczego jej dzieci tam były i błagały o pomoc, zamiast żyć wygodnie? Aleksander, niecierpliwy, ściągnął naszyjnik. Nie przyszliśmy tu, żeby słuchać pytań. Chcemy tylko wiedzieć, ile to jest warte. Nasza matka umrze, jeśli nie zapłacimy za lekarstwo. Ale Krystian nie myślał już o cenie. Myślał o Jadwidze. We wszystkim, co stracił. We wszystkim, co zostało mu skradzione, a może imienia ciszę, która zapanowała między nimi trzema, przerwało jedynie zdanie, którego Aleksander nigdy nie zapomni. Ten naszyjnik jest wart o wiele więcej, niż sobie wyobrażasz. A ty, ty zmieniłeś wszystko. Krystian wyprowadził chłopców z sali, z dala od ciekawskich oczu gości. Wsiedli do czarnego samochodu, który czekał na nich przed drzwiami hotelu, a dyrektor generalny, wciąż w szoku, nalegał, żeby pojechali prosto do penthouse'u, w którym mieszkał. Aleksander i Filip byli podejrzliwi. Dlaczego ten bogaty człowiek pomaga nam znienacka? Aleksander szepnął. Filip, bardziej spostrzegawczy, odpowiedział cicho. On cały czas na nas patrzył, jakby już nas znał. Gdy dotarli na dach, przed nimi rozpościerała się panorama Manhattanu, ale chłopcy ledwo to zauważyli. Dla nich liczyła się tylko ich matka, wciąż leżąca w szpitalnym łóżku w Chicago, bez niezbędnych leków. Krystian usiadł powoli w skórzanym fotelu, trzymając naszyjnik tak, jakby był zrobiony ze szkła, które zaraz miało się rozbić. Musisz mi powiedzieć wszystko, wszystko, co wiesz o życiu swojej matki. Kiedy się urodziłaś? Gdzie? Kim był twój ojciec? Zapytał pełnym napięcia głosem. Oboje się zawahali. Zwykle nie rozmawiali o przeszłości. Ale teraz, gdy przed nimi pojawiła się żywa nadzieja, fragmenty historii zaczęły się ujawniać. Nasza matka nigdy nie mówiła o przeszłości. Mówiła, że przyjechała z Polski, gdy była bardzo młoda. Że miała wielką miłość, gdy tu przyjechała, ale on ją zostawił. Krystian poczuł ucisk w piersi. Była w ciąży, kiedy odeszła, tak mi powiedzieli. Ale nigdy nie mogłam jej znaleźć. Zatrudniłam detektywów, wystawiłam ogłoszenia, szukałam latami. Aleksander spojrzał na niego zimno.
Dlaczego miałbyś szukać kogoś, kto według ciebie cię zostawił? Krystian wstał, ciężko oddychając, i podszedł do półki z książkami. Wyjął starą drewnianą skrzynkę. W środku znajdują się stare zdjęcia, listy i wyblakły polski pamiętnik. Nigdy nie zaakceptowałem, że zostawiła mnie bez wyjaśnienia. Nigdy się nie ożeniłem. Nigdy nie przestałem jej szukać. Podał chłopcom zdjęcie. Była to Jadwiga, z młodszą twarzą i promiennymi oczami. Filip przełknął ślinę. To, to ona. Zanim się urodziliśmy. Prawda zaczynała ich ciążyć, lecz nie byli jeszcze gotowi, by ją całkowicie zaakceptować. Tymczasem w szpitalu w Chicago Jadwiga miała trudności z otwarciem oczu. Pielęgniarka z sąsiedztwa powiedziała, twoje dzieci powiedziały, że niedługo wrócą. Że szukają rozwiązania. Łzy cicho spływały po jej bladej twarzy. Wiedziała, że jej dzieci zrobią dla niej wszystko, ale nigdy nie wyobrażała sobie, jaki los ją czeka. Jeden z lekarzy podszedł i powiedział cichym głosem, zadzwonił do nas z Nowego Jorku. Pewien. Krystian Zając chce zapłacić za całe leczenie. Wysłał nawet helikopter. W Nowym Jorku Krystian zabrał chłopców do jednego z pokojów w penthouse'ie. Dzisiaj odpoczniesz tutaj. Jutro pojedziemy razem do Chicago. Aleksander był pierwszym, który zaprotestował. Mówisz, że mógłbyś być naszym ojcem, tak? Nawet nie wiesz, czy to prawda. Krystian nie odpowiedział od razu. Wyjął mały pukiel włosów, który znajdował się w starej kopercie, na której widniał napis Jadwiga, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty rok. Jeszcze nie potrzebuję pewności. Muszę zobaczyć twoją matkę. I ją chronić. To wszystko, co powinienem był zrobić dwadzieścia siedem lat temu. Tej nocy Filip nie mógł spać. Spojrzał przez okno na rozświetlone miasto, czując, że coś w nim samym wkrótce zmieni się na zawsze. Pamiętał noce, kiedy Jadwiga płakała sama w kuchni, i ciszę, kiedy pytał ojca. Aleksander, leżący obok niej w łóżku, wyszeptał, czy wierzysz w to wszystko? Czy myślisz, że on mówi prawdę? Filip zwlekał chwilę z odpowiedzią. Myślę, że jakaś jego część tak. Ale jest w tym coś więcej. Coś, o czym ci nie powiedział. Następnego ranka prywatny odrzutowiec Krystiana zabrał ich do Chicago. Po drodze wykonał tajemniczy telefon. Mówił po polsku, z napięciem, jakby miał do czynienia z czymś o wiele poważniejszym niż tylko odnalezienie utraconej miłości. Bliźniacy udali, że nie słyszą. Ale wiedzieli, to nie była po prostu przerwana historia miłosna. To była starożytna zagadka, a oni znajdowali się w samym jej centrum. A wciąż brakowało wielu elementów. Samolot wylądował bez przeszkód w Chicago o południu.
Na torze czekał na nich samochód, który miał ich zabrać do szpitala. Podczas podróży cisza była niemal namacalna. Filip obserwował Krystiana kątem oka. Zdawał się być coraz bardziej zdenerwowany z każdą milą, jaka dzieliła go od kliniki. Aleksander trzymał ramiona skrzyżowane, napięte, jakby niósł niewidzialną tarczę. Zachmurzone niebo potęgowało niepokój wszystkich. Kiedy dotarli na miejsce, szpital wydał im się raczej twierdzą ze szkła i betonu, bezosobową, zimną, ale pełną wspomnień dla braci. W sali sześćset dwanaście oddziału intensywnej terapii Jadwiga spała. Pielęgniarka poprawiała prześcieradła, gdy weszli trzej. W powietrzu unosił się zapach alkoholu i lawendy, a dźwięk monitorów pracy serca rozbrzmiewał rytmicznie, niemal jak szept nadziei. Krystian zatrzymał się w drzwiach, jakby nie miał siły wejść. Wyobrażał sobie ten moment przez prawie trzy dekady. Ale żadna fantazja nie przygotowała go na widok tak kruchej twarzy kobiety, którą kochał, z białymi włosami i głęboko osadzonymi oczami, a jednak tak znajomymi. Zrobił krok do przodu, niemal z nabożnym szacunkiem. Jadwiga? Kobieta powoli otworzyła oczy. Jego usta lekko się poruszyły, próbując formułować słowa. Filip pobiegł do łóżka. Mamo, przywieźliśmy pomoc. Teraz wszystko będzie dobrze. Jadwiga spojrzała na dzieci, potem na Krystiana. Jego oczy rozszerzyły się, w ich oczach pojawiło się zdziwienie i ból. Krystian? Skinął głową ze łzami w oczach. Szukałem cię. Przez wszystkie te lata. Jadwiga na moment zamknęła oczy. Przybyłeś późno, ale dotarłeś. Aleksander, stojący w kącie pokoju, obserwował wszystko ze ściśniętym gardłem. Ta scena wyglądała, jakby została wzięta z filmu, ale była zbyt realistyczna. Krystian uklęknął przy łóżku i wziął ją za rękę. Czemu odszedłeś nic nie mówiąc? Zwariowałem, szukałem wszędzie. Wzięła głęboki, ciężki oddech. Otrzymałam list, mówiący, że wróciłaś do Polski. Że wyszłaś za mąż. Byłam w ciąży. Poczułam się zdradzona. Postanowiłam zniknąć. Krystian zmarszczył brwi. Jaki list? Jadwiga spojrzała na niego słaba, ale stanowcza. Ktoś nie chciał, żebyśmy byli razem. Nastrój w pokoju uległ zmianie. Za tą historią ponownego spotkania zaczęło wyłaniać się coś głębszego i mroczniejszego. Po badaniach lekarz przyszedł z dobrą nowiną, leczenie zastosowane przez Krystiana działa. Podano odpowiednie leki, a parametry życiowe były stabilne. Jednak atmosfera między braćmi pozostała napięta. Aleksander odszedł i wyszedł na korytarz. Filip poszedł za nim.
Powinieneś być szczęśliwy. To nie jest takie proste, odpowiedział Aleksander. A co jeśli kłamie? A co jeśli to tylko gra? Filip spojrzał na niego. Ale co jeśli nim nie jest? Co jeśli on naprawdę jest naszym ojcem? Aleksander odwrócił wzrok. To wszystko zmienia. Tej nocy Krystian zatrzymał się w hotelu niedaleko szpitala. Siedząc przed oknem, przeglądał stare listy, które przechowywał od czasów młodości. Spośród nich jedna szczególnie go zaniepokoiła, list, który Jadwiga rzekomo zostawiła mu wyjeżdżając. Ale teraz zaczął się zastanawiać, czy to możliwe, że ona sama była autorką? Pismo wyglądało inaczej. Farba sztucznie postarzana. Nagle wszystko zaczęło przypominać pułapkę z przeszłości. Podniósł słuchawkę i zadzwonił do kogoś w Nowym Jorku. Potrzebuję, żebyś coś dla mnie znalazł. Nazywa się Wiktor Sadowski. Pracował ze mną w tym czasie. Tymczasem Jadwiga poprosiła o chwilę samotności z dziećmi. Poczułem, że muszę opowiedzieć wszystko. Uciekłam, bo się bałam. Bałam się, co mi zrobią, tobie. Otrzymywałam groźby. Mówili mi, że jeśli zostanę, on umrze. Byłaś mała, a ja chciałam cię tylko chronić. Filip zapytał cicho, groźby od kogo? Zawahała się. Od własnego partnera. Wiktora. Człowieka, który najbardziej zazdrościł Krystianowi. I który kochał mnie chorobliwie i skrycie. Chłopcy spojrzeli po sobie, czując, jak przewracają im się żołądki. Odsłaniała się nowa warstwa prawdy i była ona mroczna. Następnego ranka, gdy w milczeniu pili kawę, Filip otrzymał wiadomość na swoim telefonie komórkowym. Wiadomość pochodziła z nieznanego numeru i zawierała tylko jedno zdanie. Twój ojciec jest w niebezpieczeństwie. Natychmiast wróć do Nowego Jorku. I nic mu nie mów. Krew zastygła w żyłach chłopca. Aleksander przeczytał przez ramię i mruknął. To jeszcze się nie skończyło. To dopiero początek. Filip i Aleksander powiedzieli matce, że muszą załatwić pewną sprawę w Nowym Jorku, nie ujawniając jednak tajemniczej wiadomości. Jadwiga, choć podejrzliwa, zgodziła się. W trakcie lotu powrotnego Filip ciągle czytał zdanie na swoim telefonie komórkowym, jakby mogło się ono zmienić i ujawnić więcej, niż zostało w nim powiedziane. Aleksander z kolei próbował uzyskać dostęp do kamer bezpieczeństwa w pobliżu rezydencji Krystiana za pomocą programu, którego obsługi nauczył się na internetowym kursie dotyczącym ochrony cyfrowej. Było jasne, że bracia nie ufali już nikomu, nawet mężczyźnie, który podawał się za ich ojca. Po wylądowaniu udali się prosto do rezydencji. Pogoda była dziwna. Dom, zwykle jasny, wydawał się pogrążony w cieniu. Ogrodnik, który zawsze witał ich z uśmiechem, nie pojawił się.
Gdy weszli, zobaczyli, że lokaj się trzęsie. Pan Krystian nie jest tutaj, wyszedł wczoraj wieczorem i nie wrócił. W jego telefonie włącza się poczta głosowa. Filip poczuł, że robi mu się niedobrze. Nie wyszedłby tak po prostu, bez ostrzeżenia. Aleksander pobiegł na górę do gabinetu ojca. Przeszukał szuflady i papiery i w końcu coś znalazł. Koperta z ręcznie napisanym napisem, na wypadek, gdyby coś mi się stało. W kopercie był tylko złoty klucz i notatka, Brooklyn. Szopa siedemnasta bezpieczna za żelazną półką na książki. Nie ufaj nikomu. Filip i Aleksander wymienili spojrzenia. Wyglądało to jak tajna misja, film szpiegowski. Ale teraz to było prawdziwe życie. Nie wahali się. Wzięli taksówkę i pojechali pod wskazany adres, przejeżdżając przez most brooklyński pod szarym, popołudniowym niebem. Kiedy dotarli na miejsce, magazyn wyglądał na opuszczony, brudna fasada, wybite okna i zardzewiałe drzwi. Jednak gdy weszli do środka, otoczenie było zupełnie inne, światła L E D, ściany wypełnione dokumentami, monitory, kamery. Znaleźli wspomnianą półkę z książkami. Za nią w ścianie znajdował się sejf. Złoty klucz przekręcił się z łatwością. W środku znajdowała się teczka z dokumentami, certyfikatami, starymi zdjęciami, wyciągami bankowymi i szczegółowym dossier z nazwiskiem Wiktora Sadowskiego u góry. Na dole czarno-białe zdjęcie, Wiktor z Jadwigą, Krystianem i dwójką niemowląt na rękach. Aleksander odwrócił zdjęcie i przeczytał datę, dwa miesiące przed zniknięciem matki. Wiedział wszystko, mruknął. Ale to nie wszystko. Umowa podpisana przez Krystiana i Wiktora o sprzedaży firmy, która nigdy nie została sformalizowana. Gdy analizowali te rewelacje, usłyszeli ciężkie kroki odbijające się echem w szopie. Do środka wszedł rosły mężczyzna ubrany w ciemny garnitur i ze słuchawkami na uszach. Nie powinnaś tu być, powiedział z silnym polskim akcentem. Filip i Aleksander spojrzeli na siebie. Kim jesteś? Mężczyzna podniósł ręce. Uspokój się. Nazywam się Emil. Pracowałem z twoim ojcem, Krystianem. Ufał mi. Jest w prawdziwym niebezpieczeństwie. Gdzie on jest? Aleksander zapytał stanowczym tonem. Emil rozejrzał się dookoła i odpowiedział, Wiktor porwał go wczoraj. Dowiedział się, że Krystian miał zamiar zgłosić wszystkie nielegalne transakcje, których Wiktor dokonał za pośrednictwem firmy. Filipowi wydawało się, że ziemia znika spod stóp. Czyli to wszystko nie było spowodowane tylko miłością do naszej matki? Emil skinął głową.
Miłość była prawdziwa. Ale walka o władzę też. Krystian chciał cię chronić, ale Wiktor zawsze był o krok przed tobą. Jest niebezpieczny, wpływowy, a teraz zdesperowany. Aleksander wziął głęboki oddech. W takim razie sprowadźmy naszego ojca z powrotem. Emil zawahał się. To nie będzie proste. Został zabrany do rezydencji w Atlancie, posiadłości, którą Wiktor trzyma w tajemnicy. Maksymalne bezpieczeństwo. Ale może ty możesz dostać się tam, gdzie ja nie mogę. Następnego ranka bracia dyskretnie polecieli z Emilem do Atlanty. W drodze na lotnisko Filip spoglądał przez okno samolotu i wspominał dzieciństwo, kiedy matka opowiadała mu historię z przeszłości, którą uważał za zmyśloną. Teraz wszystko nabrało sensu. Aleksander już układał plan z Emilem, wejście od strony bocznej, symulując dostawę awaryjną, dostęp do wewnętrznego skrzydła za pomocą starego kontaktu strażnika. To było ryzykowne. Ale byli gotowi. Stawką nie było tylko życie ojca, ale cała prawda, honor matki i przyszłość rodziny. Gdy zapadł zmrok, stojąc przed wysokimi murami rezydencji Wiktora, bracia wiedzieli, że nie ma już odwrotu. Brama otworzyła się zgodnie z ustalonym sygnałem. Mężczyzna przebrany za dostawcę zaprowadził ich do bocznego wejścia. Ciche kroki, wyrachowane spojrzenia. Po wejściu do środka rezydencja wydawała się labiryntem zimnych korytarzy i ścian ozdobionych obrazami o wątpliwym guście. Ale coś przykuło uwagę Filipa, lekko krzywy obraz na ścianie holu. Kiedy ją poprawił, usłyszał kliknięcie. Otworzyło się tajne przejście. A za nią stłumione krzyki. To on. Aleksander zawołał. Ukryty korytarz był wąski, z wilgotnymi ścianami i migoczącą żarówką na suficie. Zza stalowych drzwi na końcu tunelu dobiegał odgłos krzyków. Filip biegł naprzód, Aleksander tuż za nim. Tato? To ty? Słaby głos odpowiedział, Filipie. Aleksandrze, wynoś się stąd, to pułapka. Ale było już za późno. Gdy tylko dotknęli klamki, drzwi szopy zamknęły się za nimi z hukiem. Z góry przez system nagłaśniający dobiegał znajomy głos. Moi drodzy siostrzeńcy. Wiedziałem, że przyjdziecie. To był Wiktor. Zimny, cyniczny. Jego głos przecinał głośniki niczym ostrze. Myślisz, że rozumiesz wszystko. Ale ta historia zaczęła się na długo przed twoim urodzeniem. Mówiąc to, Filip sforsował zamek w stalowych drzwiach z scyzorykiem ukrytym w trampku. Aleksander aktywował ciche połączenie z Emilem. Wiktor kontynuował, kochałem Jadwigę. A ona odrzuciła mnie dla Krystiana. Przysiągłem, że sprawię, że zapłaci. Ukradłem firmę, zniszczyłem jego nazwisko, a teraz wymarzę wszystko, co po nim zostało, w tym ciebie.
Ale Wiktor popełnił błąd. Nie docenił bliźniaków. Drzwi w końcu otworzyły się z trzaskiem. Po drugiej stronie związany Krystian patrzył na swoje dzieci ze łzami w oczach. Moi chłopcy pobiegli do niego i przecięli liny. Ale alarm zabrzmiał. Strażnicy zaczęli schodzić po schodach. Emil ze swoim zespołem przybyli dokładnie o czasie, dezaktywując systemy i obezwładniając ochroniarzy. Jeden ze strażników rzucił się na Wiktora. Mam już dość twoich kłamstw, staruszku. W ciągu kilku sekund złoczyńca został pokonany, krzyczał i kopał ziemię. Kilka godzin później, na komisariacie Policji Federalnej w Atlancie, Filip, Aleksander i Krystian złożyli zeznania, podczas gdy Wiktora skuto kajdankami i wyprowadzono. Naszyjnik, od którego wszystko się zaczęło, został przekazany władzom. Ale w tym momencie przestał być tylko wartościowym przedmiotem. Był symbolem oporu, miłości i prawdy, która w końcu została ujawniona. Kiedy wrócili do domu, Jadwiga czekała na ganku, trzymając w dłoniach filiżankę herbaty. Na widok Krystiana załamała się. Żyjesz, przytulił ją, jakby czas się cofnął, jakby dwadzieścia lat bólu zniknęło. Filip i Aleksander milczeli, obserwując tę dwójkę. To spotkanie było czymś więcej niż pojednaniem. Było to odrodzenie rodziny zniszczonej przez ambicje innej. W kolejnych miesiącach, gdy Wiktor został skazany za oszustwo, porwanie i usiłowanie zabójstwa, firma wróciła do Krystiana, który legalnie przeniósł ją na nazwisko Jadwigi. To ona wspierała tę rodzinę z godnością. To ona zasługuje na każdego pensę. Jadwiga założyła fundację opiekującą się samotnymi matkami i osieroconymi dziećmi. Nazwa? Bliźniaczki Nadziei. Filip i Aleksander poszli różnymi drogami, ale pozostali zjednoczeni. Filip został prawnikiem i pomagał młodym ludziom w trudnej sytuacji. Inżynier Aleksander stworzył urządzenia zabezpieczające, aby chronić rodziny takie jak jego. A Krystian? Opuścił świat korporacji. Zaczął wygłaszać wykłady na temat odkupienia, etyki i miłości. Przeszłość nie została zapomniana, ale uleczona. Ból ustąpił miejsca rekonstrukcji. Kłamstwo ustąpiło miejsca prawdzie. Pragnienie zemsty zostało przezwyciężone mocą przebaczenia. W ostatniej scenie opowieści rodzina zbiera się w wiejskim domu w Vermont. Pomarańczowe liście opadają z drzew, gdy dziecko biegnie przez podwórko. Tato! Wujku Filipie. Jest synem Aleksandra. Jadwiga się uśmiecha. Odziedziczył odwagę po nich obu. Krystian patrzy na nią czule. I serce babci. Kamera oddala się, rejestrując grupowy uścisk późnym popołudniem. Historia kończy się tam, gdzie zawsze powinna się zacząć. Miłością, jednością i prawdą.